To, to jest, to jest schizofrenia naszych czasów, wie pan?
No.
Żeby wszystko nagrywać.
Dawidy po dwie, na dwieście dziewięć, Dawidy zero trzy postawili nowe, y, nowy typ autobusów. O. Trzy przyjechały nowiuśkie. Jeden Hyundai i dwie B M-y. Kurde. <laughs> Fajne. Jeszcze zafoliowane. A może to jest nowy autobus?
No, co tam?
Dlaczego tu stoisz?
Poczekam, aż otworzą aptekę.
Nie można tu stać.
Zawsze tu stoję.
Nie można tu stać nigdy.
Ale ja nie wyrażam zgody na to, żebyś mnie nagrywał.
Rozumiem.
Po pierwsze.
To odjedź stąd. Pan odjeżdża, a pani przyjeżdża. Nie, pan nie odjeżdża. O, patrz jak się zmieściła, skubana, no.
Chłopie,
Słucham.
idź do autobusu.
Dlaczego?
Bo przeszkadzasz mi w pracy.
Nie przeszkadzam ci w pracy. To ty mi przeszkadzasz w pracy.
Przeszkadzasz mi w pracy.
Nie możesz tu stać. Tu jest zakaz zatrzymywania i blokujesz chodnik.
Blokuję chodnik.
Tak.
No dobrze.
Dobry. Czy to jest dwieście dwadzieścia może?
Ale to jest...
dwieście dwadzieścia dwa?
dwieście dwadzieścia dwa to jest chyba nocny autobus bodajże, nie?
Tak? Nocny? <laughs> No ale to nie mamy już nocy?
Nie?
No to przepraszam, bo ja nie widzę nic. Nie, to jest dzienny, proszę pani.
A to jest jeden autobus? A to przepraszam, bo tu zawsze był tylko nocny autobus.
Dokładnie. Ale ja się... Tak?
Tak.
A to jak jest nocny autobus, to można parkować na przystanku?
No myślę, że w dzień można.
Nie można. Wie pani dlaczego?
A pan jest jakimś... Niech mi pan to, a dlaczego pan mnie nagrywa?
Dokładnie. Dokładnie. Powiem pani, dlaczego nie można parkować w dzień.
A, a dlaczego pan mnie nagrywa, mogę wiedzieć? Czy to jest jakaś mania?
Żeby, żeby to mieć. Tak, mania. To jest...
Mania nagrywania?
Nie, to jest, proszę pani... Nie, to się nazywa...
Aha, no jak to się nazywa, niech mi pan powie.
Y, nerwica natręctw. O.
A, no właśnie tak myślałam.
Dobra, wytłumaczę pani, dlaczego nie można tu parkować nawet w dzień, jak to jest tylko...
Dobrze. Dobrze, a, a miło by panu było, gdybym ja robiła tak, o, bo pan mi wszystko może wytłumaczyć, naprawdę. Nie ma, pro, nie ma problemu, bo niech pan zobaczy, czy to jest takie sympatyczne?
Tylko mam nie mieć kamery, tak? Tak.
To, to jest, to jest schizofrenia naszych czasów, wie pan?
No.
Żeby wszystko nagrywać. Bo pan może mi zwrócić uwagę, ja przyjmę tą uwagę, odjadę stąd.
Dokładnie. Ale ja chcę to opublikować na YouTubie, wie pani?
Odjedź stąd.
Nie odjadę stąd.
Powinieneś stąd odjechać. Tu nie można się zatrzymywać. Mam wezwać straż miejską?
Wzywaj.
Nie przyjadą dzisiaj.
No to po co kozakujesz?
Dobra, wezmę policję.
YouTubie.
Nie chcę, żeby pan y, mój wizerunek publikował na YouTubie.
To nie będzie widać pani wizerunku, dobra?
Ale nic mnie to nie obchodzi, ani mojego głosu, ani mojego wizerunku.
Aha.
Nie życzę sobie.
Głos też mogę zniekształcić, będzie taki śmieszny.
Ale nie życzę sobie.
Nie życzę sobie, żeby mnie pan nagrywał.
Dobra, to ja pani coś powiem. Ja nie życzę sobie...
Niech pan, niech mi pan powie, ale niech pan wyłączy tą kamerę.
Dobra. Nie, bez kamery tego nie powiem.
No to, to niech pan przestanie do mnie mówić i ja zamykam szybę.
Powiem pani, powiem pani w dwie minuty.
Dobra? Do widzenia.
No dobra. O! Odbiło. Powiem...
Ale czy pan, pan naprawdę ma nerwicę na trans?
Tak? Dokładnie. Ale nie rozmawiajmy o mnie. Chciałem pani w dwóch słowach wytłumaczyć.
Nie, ale proszę pana.
Odjedź stąd.
Od, zostaw mój samochód.
Ja nie, ja nie zabieram ci samochodu.
Idź stąd.
Odjedź stąd.
Ale dotykasz go. Dotykam twojego autobusu.
A nie, no dotknij mój autobus, proszę. To nie jest mój. Możesz go dotykać.
Tak samo jak to nie jest mój samochód. Więc go nie dotykaj.
No to mogę go dotykać. Mogę go dotykać.
Człowieku.
Proszę pana, ja się śpieszę.
A to chciała mi pani zabrać tą kamerę?
Nie, ja chcę, pan, pan, pan narusza moją przestrzeń osobistą, wsadzając tą kamerę do mojego samochodu, wie pan o tym?
No dobra, to odsunę.
I narusza pan moją przestrzeń osobistą, opierając się o mój samochód.
Tak? O Jezu, nie, to jest sam przestrzeń osobista samochodu, a nie pani.
Proszę pana, ja naprawdę nie mam siły i czasu z panem dywagować, dobra?
Dobra, do widzenia. Jak nie ma pani czasu, to ja to wszystko rozumiem.
Dobrze.
Do widzenia.
O, a teraz jest taka sytuacja, że ten kierowca skończył już pracę. Bo on już, to był dodatek i on już zjeżdża do domu. Tylko że nie może zjechać do domu, ponieważ pan tutaj wjechał.
Ten, zapytam się pana, jak odjadę tam dalej, będzie okej.
Tak?
Nie jesteś kozem? Nie.
No jestem.
A mógłbyś kółko zrobić, ja
Nie! Ja nie jestem od robienia kółek. On jemu tu nie wolno wjeżdżać.
Aj tam.
Nie wolno mu tu kurde wjeżdżać, no. Fajnie. A jest tu jakiś...
Człowieku, weź zabierz tą kamerę.
Tak? Bo co? Bo co?
Bo ci k***a łapy przytrzasnę zaraz.
No to chodź przytrzaśnij mi łapy. <laughs> No przytrzaśnij.
No nagrywaj swoją głupotę. Nagrywaj swoją głupotę.
To ty jesteś głupi po prostu.
To ty jesteś k***a głupi.
Stoisz pod samym znakiem tu, to nie jest oficjalny znak, ale...
Nie dotykaj tego samochodu, powiedziałem.
Bo co?
Nie dotykaj samochodu.
Tam wcześniej jest znak zakazu zatrzymywania się, a tu masz takie przypomnienie, taką informację i prośbę od centrum handlowego.
Prośbę. Was badają, powiedz mi? Macie jakieś testy?
Tak.
Tak? Masz?
Badają, no. Ale powiedz mi, o czym ty mówisz w ogóle?
To chyba nie zdałeś.
Co to ma za znaczenie?
To będzie ewidentnie. Opowiedz mi, co ja ci tu kurwa przeszkadzam?
Zwracam ci uwagę, żebyś stąd
Co ja ci tu
Polityki Pieniężnej znowu będzie
odjechał.
przeszkadzam?
decydować w sprawie stóp
Przeszkadzasz mi.
Tak? Tobie?
procentowych, a jako że inflacja
Tak, w
Tobie
wystrzeliła nam w
wjechaniu w
przeszkadzam?
Polsce do poziomu trzynastu przecinek
zatokę. Tak, dokładnie.
Tak?
dziewięć dziesiątych procent i raczej niestety, jak mówi wielu
Tak utrudniasz.
Świetnie.
ekonomistów, jest już poza kontrolą, to spodziewajmy się kolejnych podwyżek stóp procentowych.
Gdybym był uprzejmy, co?
No, przesunąć się.
Dlaczego mam się przesuwać?
Słucham?
Proszę pana, ja tu czekam na autobus. Stoi pan na przystanku autobusowym.
Ale proszę pana, y, zatrzymywać się można do tego momentu żółtego.
Kto panu tak powiedział?
Y, I dwadzieścia pięć lat pracowałem w komunikacji miejskiej, proszę pana.
Jako kto?
Słucham?
Jako kto?
No jako pracownik biura informatyki wprawdzie, ale to...
I tam panu powiedzieli, że można stawać tam, gdzie się kończy żółta linia, tak?
No tak, co ty...
No wie pan, a co oznacza ta żółta linia? To jest jakiś znak drogowy?
Słucham?
To jest jakiś znak ta żółta linia?
Nie, no, że dotąd jest przystanek.
Nie.
A jeszcze mnie pan stuknął do tego, jeszcze mnie pan stuknął do tego, dlaczego?
Słucham? Stuknąłem pana?
No owszem.
No faktycznie, stuknąłem pana. Ale nie ma śladu. Proszę pana, stoi pan na przystanku, nie można stawać w zatoce. Ta żółta linia to nie jest żaden znak. Wie pan, co to jest ta żółta linia?
No, dotąd jest miejsce zatrzymywania się autobusu.
Powiem panu. Absolutnie nie.
A co?
Żółta linia jest dla osób słabowidzących, żeby widziały, gdzie jest krawędź peronu. To nie jest żaden znak drogowy.
A.
Nie można się zatrzymywać w, na długości całej zatoki autobusowej. Właśnie jak teraz w ogóle. Nie no, przejedzie.
Nie no, pan mówi, że się nic nie stało wielkiego.
Nie no, pewnie, że pan powiedział, no. Dobrze, że się nie zawiesił, jak tam tym bliźniakiem wjechał w tą dziurę.
Nie no, mówię, że przecież ja
Ale proszę pana, niech pan nic nie mówi, to jest zakaz wjazdu. O, jest. O, jest. Dzień dobry, czy to jest dwieście dwadzieścia dwa? Słucham?
Nie, zamknij drzwi.
Nie? A kiedy będzie? Ojej. No właśnie miał być teraz. Dziwny jakiś. Krzyżyk wisi. O, zamknięty.
O kolejnych pewnie ponad
Człowieku, zamykaj ten samochód.
Bo co?
sto złotych.
Odjedź stąd.
Sytuacja jest trudna.
Odjedź stąd. Odjedź stąd.
Zamykaj ten samochód.
Odjedź stąd.
Powiedziałem ci coś.
Powiedziałem odjedź stąd.
Zamykaj drzwi.
Odjedź.
Zamykaj te drzwi.
pięć trzydzieści.
Odpalaj i wyjeżdżaj. Odpalaj i wyjeżdżaj. Co? Chciałeś coś jeszcze powiedzieć?
Zamykaj te drzwi.
Głowa cię swędzi?
Zamykaj drzwi.
No i pojechał. I nie ma dostawy.
Stoi pan na przystanku autobusowym. To jest przystanek autobusowy. Tu nie wolno wjeżdżać samochodem.
Ну так не можна.
No nie można tu wjeżdżać samochodem.
Ну, це два мін...
Nie można tu, pan zobaczy, tu nie ma przejścia. Prawie. Nie można tu wjeżdżać samochodem.
Ну два минути тому вірю.
Nie można tu wjeżdżać samochodem. Stoi pan tu od rana, bo ja tu jechałem o piątej rano i ten samochód już tu stał. Mam zdjęcie. Nie można tu wjeżdżać samochodem. To jest przystanek autobusowy.
Так, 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 а?
Pan stąd odje... Tam nie ma kierowców. Nie mam z kim pogadać. Wiem, o co panu chodzi. Tam nie ma kierowcy w tym samochodzie, ani w tamtym. I niech pan tu więcej nie wjeżdża, nawet w nocy. Bo tu będzie pijany ktoś szedł, przewróci się na pana samochód i szkoda. O, jeszcze do tyłu pan jedzie. O, może kogoś pan potrąci. A jeszcze raz pana tu znajdę, to policja pana rozliczy. Żyjemy w takim kraju, gdzie wszystko wolno. Prawda? Tak?
To nie o to chodzi, że wszystko to nie.
Wolno. No, no nie, no bo co? No bo, no bo czemu pan zawodowy kierowca, tak? Uczył się pan, specjalne prawo jazdy pan robił. I wjeżdża pan pod zakaz wjazdu, no. No panie, no.
Wie pan, dziesiątki.
A jakby panu kierowca powiedział, że pan może w ogień skoczyć, to by pan skoczył w ogień?
No nie, no o czym, proszę pana, no nie róbmy paranoi, no na, na, na...
A dlaczego nie? No ale dlaczego? Ale jakiej paranoi? Utrudnił pan życie kierowcy autobusu, tak? Który chce jechać do domu już.
Ale rozmawiałem z tym panem, powiedział, że nie ma problemu żadnego, no.
Ale co to znaczy, że rozmawiałem? A jak ja bym tam jechał, to bym miał problem. Wczoraj miałem ja tamtą brygadę, wie pan, mnie się nie chce rozmawiać z panem. A pan tak stanął, że no naprawdę.
Ja nie wiem, ale...
Utrudnia pan pieszym dojście do autobusu. Naprawdę.
Yy, może ma pan rację rzeczywiście.
Nie może, tylko naprawdę mam rację.
No to dobrze, no o, następnym razem już tak nie stanę.
No, no. No to teraz już pan tak nie stanie.
Dobra, proszę bardzo.
No dobra. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Niech pan nie otwiera drzwi, bo pan stuknie.
Chcę je zamknąć właśnie.
No to bach. Poszło. Zatoka się zaczyna. O, jeszcze tam daleko, daleko. I nie ma pana.
Przecież...
Dobra, niech pan stąd wyjeżdża już, bo ja zaraz policję wzywam.
No zaraz. No pan nie robi takich rzeczy, no ale no to coś takiego wielkiego się stało.
Wzywam policję, proszę pana. Zaraz wezwę... Nie, proszę pana, bo wy sobie rozładowujecie te samochody na przystankach i to jest niedopuszczalne.
Dobrze, proszę pana, ale to ostatni raz zrobiłem, no to jeżeli...
Zabiera pan ten samochód, on nie ma tablic rejestracyjnych, nie ma prawa się poruszać po drogach publicznych.
Wie pan... Proszę pana, jeżeli, jeżeli tak, to pana prze, to ja przepraszam, ostatni raz to zrobiłem. No nie będę tak robił najwyżej. Ja mówię, no co...
Dobrze, ładuje pan ten samochód na lawetę i proszę sobie wjechać na swoją działkę, gdzie pan to ma rozładować, bo ten samochód nie ma tablic.
Podsz, podszedłem do... Tyle, ra, tyle razy rozmawiałem z panami i było okej, no.
Ale mnie to nie obchodzi, zaraz pan będzie z policjantami rozmawiał.
Dobrze.
No. Jest pan. Hmm. Znalazł miejsce. Pięć minut jeszcze pan ma.
Ojejku, no ale pan to jest...
Proszę pana, jak ja opóźnię odjazd o powyżej, powyżej minuty, to ja muszę to zgłosić.
Nie no, pięć minut, trzy, trzy minuty załadowanie samochodu.
No dobra. Nie, no dobra, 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 wierzę.
Widział pan jak...
Załadowane. Chcesz pogadać, to chodź do środka.
Będę gadał tak jak ty.
A.
Będę gadał tak jak ty, człowieku. Masz.
O kurde, aleś mi zrobił.
No.
Jezu, nie odjadę teraz.
Masz. <laughs>
Nie wiem, która kamera mnie bierze. Chciałem wam pokazać dwie ciekawostki z Las Palmas, czyli stolicy Gran Canarii, gdzie spędziłem z żoną i z dziećmi jakieś trzy miesiące parę lat temu. No i trochę się tam naoglądałem różnych ciekawostek, a dzisiaj, jako że film jest o, o przystankach, no to pokażę wam ciekawe dwa przystanki autobusowe. Pierwszy przystanek jest połączony z parkingiem po prostu. No, spotykane rozwiązanie w tym, w tym miejscu. No jakoś tam ludzie sobie radzą, przeciskają się między tymi samochodami. A drugi przykład to przystanek y, usytuowany na serpentynie. Serpentyn też jest kilka na Gran Canarii. No i teraz, panie kierowco, bardzo proszę podjechać na nie więcej niż dwadzieścia centymetrów do krawędzi peronu. Ty jesteś nienormalny.
Ty się lecz. Ty wozisz ludzi, człowieku?
Ty jesteś normalny?
Ty jesteś jebnięty.
Ty wozisz leki?
No. Dla takich właśnie debili i czubków jak ty.
No to mówię, daj mi leki.
No. Idź do apteki.
<laughs> Masz wózeczek?
Ja ci nie mogę dać leków.
Dasz radę, dasz radę prze, przenieść te leki stamtąd, gdzie zaparkowałeś tutaj te y, sto trzydzieści metrów?
Dam radę. Nie martw się.
No widzisz.
No. Dam radę.
A wiesz, że ja na żadną policję nie dzwoniłem?
A co mnie to obchodzi, człowieku?
<laughs> Dałeś się nabrać, frajerze.
Nagram sobie debila, k***a, do kolejnego do kolekcji.
I co zrobisz z tym nagraniem?
No. Puszczę to.
Gdzie?
Gdzie będzie mi się podobać, no.
A, ale wiesz, że nie, ale wiesz, że ja się nie zgadzam.
Gdzie będzie mi się podobać. Tak?
No.
A co mnie to obchodzi?
Ale widzę, że nerwy też są, rączka się trzęsie też, tak jak mnie.
Nagrywam cię tak samo. Nagrywam cię tak samo jak ty mnie.
No. To co, który raz pan tu jest?
No nie wiem, no z czwarty, piąty na pewno jestem, no bo mówię, żeby, proszę pana, żeby wjechać do, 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 do tego klienta jest naprawdę ciężko, no.
No więc to nie jest żaden losowy wypadek, że panu opona wybuchła, proszę pana, prawda? Ale proszę pana, to, to jest klienta sprawa i pana problem. Ale dlaczego mój to ma być problem?
Nie, no dobrze, pan ma takie, takie ma pan podejście, no ja co ja zrobię?
Nie wolno panu tu wjeżdżać. Ja panu jeszcze raz powtórzę, powtórzę panu w jednym zdaniu w skrócie. Ja bym sobie objechał ten przystanek i wypuścił tego kierowcy, tylko że nie mam takiego obowiązku, a pan nie ma prawa tu wjeżdżać i ja po prostu życzę sobie, żeby pan tu więcej nigdy nie wjeżdżał.
Dobra.
I mam nadzieję, że po dzisiejszym dniu już tak się stanie.
Dobrze.
Ręka?
Ale widzę, rączka chodzi. Pierwszy raz chyba nagrywasz jednak, co? Chodź do środka, wejdź, zapraszam. I teraz gdzie pan zaparkuje? Tada! Na legalnym miejscu parkingowym.
Ciężko wprawdzie w kopertach. Wychodzi. Ale wyjdzie, kiedyś się uda. W końcu pan pracował w biurze. I babach. A, czujniczki jakieś chyba ma. Ojej, ile to będzie... Muzyczkę się podłoży, no. Przepraszam, ja nie chciałem panu takich kłopotów narobić. Myślałem, że łatwo jest zaparkować takim autem. O.